Witam serdecznie i zapraszam wszystkie osoby spod znaku Koziorożca na czytanie na październik 2024 roku. Energia główna to mag. Co odchodzi do przeszłości? Szóstka mieczy i królowa kielichów. Co przyjdzie nowego? Świat i dziesiątka pentakli. Sprawdzę, tak będzie chyba lepiej. A, jeszcze jedna karta rada z tej talii. I będzie to dziewiątka mieczy. Trzy karty na pracę i finanse. Paź buław. Dwójka mieczy i siódemka mieczy. Rodzina. Dwójka pentakli. Dwójka buław i szóstka kielichów. Miłość i relacje. Trójka mieczy. Królowa kielichów. To zrobię. Trójka mieczy, królowa kielichów i as kielichów. I jeszcze jedna karta z wyroczni Mądrość Wróżek na październik 2024 roku dla Koziorożca. Trillium.
No to zaczynamy. Zaczynamy od energii głównej, którą jest mag. Tutaj w ciemnej odsłonie, czyli energia braku zainteresowań, braku wiary we własne możliwości i z tego powodu odkładania działań w czasie. Ta energia może pokazywać również niepewność, nieśmiałość oraz posuwanie się do krytykowania i manipulowania. Możecie również mieć kompleksy z jakiegoś powodu, ale nie chcąc czuć się gorszą, opowiadać o sobie jakieś wymyślone, nieprawdziwe historie. Co odchodzi do przeszłości? Tutaj mamy szóstkę mieczy i królową kielichów, czyli do przeszłości odchodzi skuteczne rozwiązywanie problemów związanych z kobietą z trygonu wody, rak, ryby, skorpion lub kobietą bardzo wrażliwą. Do przeszłości może odejść również otwartość na skupienie się, przyjrzenie się własnym emocjom, własnemu wnętrzu. Te karty mogą również komuś pokazywać, że do przeszłości odchodzi zmiana miejsca zamieszkania, wyprowadzka być może od lub do osoby wrażliwej, troskliwej, opiekuńczej. Co przyjdzie nowego? Tutaj mamy świat i dziesiątkę pentakli. Najprościej może to być wyjazd za granicę, do rodziny lub w celu zarobkowym, żeby rodzinie zapewnić bezpieczeństwo finansowe. Ale również przedstawia nam się tu energia szczęścia, spełnienia marzeń i realizacji swoich planów dotyczących stabilizacji materialnej, powodzenia finansowego. U kogoś może chodzić o spadek, darowiznę, ale niekoniecznie, ponieważ może to być sukces, który zapewni Wam bezpieczeństwo finansowe, bezpieczeństwo materialne. Kolejna możliwość jest taka, że korzystnie rozwiązujecie jakieś dotychczasowe trudności i rozpoczynacie nowy etap w swoim życiu. Mamy tu dwie karty zakończeń, świat i dziesiątkę, a więc ewidentnie może jakiś etap waszego życia się zakończyć w tym miesiącu i rozpocząć się coś nowego, jakiś nowy cykl. Być może związany ze świadomością tego, co posiadacie i docenieniem tego, co macie. U kogoś może chodzić o sprawy materialne, u kogoś innego o rodzinne, na przykład docenienie czasu spędzanego z rodziną. Mamy tu dziesiątkę pentakli, ta karta jest kartą bramą, która uczy właśnie docenienia osiągnięć i dorobku przodków.
Oraz pokazuje, że to, co wy zgromadzicie w ciągu waszego życia, może służyć waszym dzieciom, wnukom, ale trzeba też zachować czujność, żeby pogoń za tymi materialnymi rzeczami nie przysłoniła innych aspektów życia. Bramę przejdziecie w momencie, w którym zaczniecie wykorzystywać pieniądze do pomnażania szczęścia swojego i swoich bliskich. Dobrze, teraz praca i finanse. Tutaj mamy pazia buław, dwójkę mieczy i siódemkę mieczy, czyli pojawia się jakaś nowa szansa lub też niespodziewane wydarzenie, które zapoczątkuje jakiś nowy etap w waszym życiu zawodowym. Na początku możecie być niezdecydowane, wahać się, bo nie będzie to łatwy wybór, będziecie musiały pogodzić pewne sprawy ze sobą, ale nie zamykajcie się na to, co przychodzi, tym bardziej, że paź buław pokazuje, żeby łapać nadarzające się okazje, a siódemka mieczy mówi o tym, żeby wykazać się sprytem i natychmiast wykorzystać pojawiającą się okazję. Teraz mamy rodzinę. Tutaj mamy dwójkę monet, dwójkę buław i szóstkę kielichów, czyli pokazuje nam się szczęśliwa rodzina, która ze sobą współdziała, spędza razem czas, być może planuje jakiś wyjazd lub też rozmawia o nowych możliwościach, pomysłach. Ogólnie wszystkie te karty pokazują na pozytywną atmosferę w domu. Być może będziecie coś lub kogoś razem wspominać w tym miesiącu. Miłość i relacje. Tutaj mamy trójkę mieczy, królową kielichów i asa kielichów. I tu królowa kielichów, tak jak tutaj, nam się powtarza. Więc tak, może tu chodzić o jakieś rozczarowanie albo kłótnię z kobietą z trygonu wody, rak, ryby, skorpion, ale na końcu mamy tutaj jakieś przebaczenie, pogodzenie się, więc może to być chwilowa sytuacja. A może chodzić też o sytuację, w której to będziecie rozczarowane tym, albo pokłócicie się z kimś o chęć pomocy kobiecie właśnie takiej wrażliwej, emocjonalnej, która nie umie panować nad swoimi emocjami. I mamy kartę rady. Karta rada to dziewiątka mieczy. Ona radzi, żeby w trudnych sytuacjach zwierzyć się komuś zaufanemu, kto cię wysłucha i wesprze. W sytuacji, w której masz problem, którym nie chcesz się z nikim dzielić, napisz go na kartce, a pomoże to jakby zdjąć z ciebie część ciężaru, który nosisz, i później tę kartkę spal albo porwij, żeby nikt po prostu nie miał wglądu do tego, co tam jest.
Dobrze. I jeszcze mamy kartę z wyroczni. Mądrość wróżek, jest to Trillium. Słowo kluczowe: miłość własna. Naucz się doceniać wszystko to, co delikatne i łagodne w Twej naturze. Zanurz się w tej czułej części siebie, która zawiera w sobie kosmicznego rodzica i kosmiczne dziecko. Skieruj się do swego wnętrza i odkryj to małe wewnętrzne dziecko, które prosi o schronienie przed życiowymi burzami. Otul swoimi skrzydłami tego maluszka, daj mu miłość i poczucie komfortu. Popatrz, jak ta dziecina rozkwita otoczona bezwarunkową miłością wszechświata, jak staje się łagodną istotą światła. W tym tkwi potencjał wszystkich cudów. Pozwól sobie zaopiekować się sobą. Dzięki temu rozwiniesz się w najlepszą wersję siebie. Zbyt często w życiu widzimy wszystkie rzeczy, których w sobie nie lubimy, a nie dostrzegamy, jak cudowni jesteśmy. A wielka szkoda. Jak sądzisz, jak daleko mógłbyś zajść, gdybyś słyszał tylko pochwały, otrzymywał wsparcie i pozytywne przewodnictwo? Stwórca nieustannie obdarza cię właśnie tymi błogosławieństwami. Twoim zadaniem jest je przyjąć do swego serca i życia. Pokochaj siebie, nie zapominaj o swoich boskich narodzinach w tym wszechświecie. Stanowisz boską iskrę tej boskiej siły i nic nie jest w stanie ci jej odebrać. To poprzez ciebie Bóg decyduje się na wyrażanie miłości na ziemi. Jesteś ekspansją i częścią Boga. Wróżki to w tobie dostrzegają. Często zdumiewa je, że my ludzie tak rzadko widzimy własną boskość, coś co przychodzi w sposób naturalny mieszkańcom Królestwa Elementali. Pragną jednak ci pomóc. Dlatego podążaj za nimi. Poczuj naturalną łaskę, którą duch umieścił na tej planecie. Dostrój się do niej. Poprzez naturę łączymy się z duchem. Poczuj miłość, spokój oraz komfort boskiego ducha we wszystkich sferach swojego życia. Nigdy nie jesteś sam, zawsze towarzyszy ci kosmiczny rodzic. Intencja. Najdroższa Matko Ziemio i Ojcze Nieba, jestem tutaj, aby jako dziecko ducha otrzymać miłość, która mi się z urodzenia należy. Wnoszę tę miłość do swego serca i się tym raduję. Odczuwam ogromną wdzięczność za ten czysty potencjał, którym jestem. Pozwalam sobie na rozwój, na to, aby rozkwitać w Twym świetle i Twej energii. Niech się stanie. Dziś stwórz dla siebie wiersz miłosny. To by było na tyle, kochani. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie mojego czytania. I oczywiście, jeżeli Wam się podobało, to zapraszam na kolejne. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!